Spotykamy się każdy wtorek tutaj w godzinach popołudniowych. Trening trwa godzinę 10 minut. Chłopaki zaczynają go z reguły w luźnej formie rozgrzewką. Zadaniem dla nich jest jakby ustalone już dużo wcześniej, ponieważ dzień wcześniej spotykamy się na rozmowach, na podstawie meczy, czy ich odczuć w meczu, czy w treningach, czego im brakuje, staram się tutaj w treningu wprowadzać.
Cały czas przeciwnika na plecach.
Jak dzisiaj miało to miejsce, skupiliśmy się na mocnych podaniach do partnera, umiejętnością przyjęcia piłki mocnej i starania się zagrania jak najszybciej do kolejnego partnera. Generalnie ćwiczenie tutaj miało za zadanie rozwijać dalej mocne podania, jak również obserwacja partnera pracującego w środku z obrońcą. Zadanie środkowego było, mając pressing, zgrać piłkę z pierwszej. W elemencie drugim jako progres przyjęcie tej piłki w kwadracie i odegrania do jednych z pozostałych trzech partnerów, którzy stali na obrzeżach. Oprócz tego w kolejnym jakby ćwiczeniu, progresie staraliśmy się skupić uwagę obrońcy na tym, by wyszedł z kwadratu i skupiał się na tym, by odebrać piłkę bądź przechwycić odbiór piłki, która jest zgrana do partnera w środku lub nie przejdzie przez środek kwadratu. Miało to jakby spowodować również zadaniem dla zawodników z obrzeża, by ta piłka przechodząc przez kwadrat widzieli tą przestrzeń i grali mocne podania. To ćwiczenie ma z reguły charakter typowo techniczny, jakby z elementami, które występują w meczu. I z tego przechodzimy jakby wykończeniem jakiegoś fragmentu gry ze strzałem na bramkę. Wtedy już jakby pozycjonuję zawodników na swoich pozycjach. Tam mają swoje zadania, które starają się wykonać w taki powtarzalny sposób, a więc co wtorek ostatnie 20 minut treningu polega tylko wyłącznie na tym, żeby w swoich pozycji dostarczali piłki, czy przyjmowali piłki, czy zgrywali je tak, by czuli się w meczach komfortowo i tym samym rozwijali swoje pozycje technicznie, ale również taktycznie.